Kamila Biernacka. Notatki zaginionego Boga. Rozdział siódmy. Część pierwsza. Światło księżyca tego wieczoru było wyjątkowo silne. Padało jasną, niebieskawą poświatą na prawie puste ulice. Wydawało się przyćmiewać nawet zapalone przy drodze latarnie. Póki niebo było czyste i bezchmurne, słaby blask ognia wydawał się dodany jakby dla klimatu. Sztuczne światło mogło się jednak przydać później, bo w oddali dało się już dostrzec burzowe chmury. Cynowe więzienie, chociaż puste za dnia, w nocy przeżywało swój pełny rozkwit. Jego wnętrze było gwarne, teraz dużo jaśniejsze za sprawą lamp zapalonych przy każdym stoliku. Przestrzeń wypełniały stwory z każdego zakątka galaktyki, o każdym możliwym kolorze skóry, łusek czy futra. Goście siedzieli przy stołach albo na nich, a niektórzy unosili się w powietrzu. Wyglądali groźnie i nieprzyjemnie, a twarze ich z powodzeniem klasyfikowały się pod zakazane. Barmanka wcześniej skupiona na wycieraniu jednej i tej samej szklanki, nieco ospale przygotowywała klientom kolejne piwo i drinki. Mimo złowrogiej postury, wszyscy czekali grzecznie i cierpliwie na swoje zamówienia. Lukas rozsiadł się wygodnie przy pustym stoliku. Powoli popijał piwo, obserwując wszystkie stwory. Wielki jaszczur spojrzał w jego stronę, na co pilot odpowiedział mu szerokim uśmiechem i mrugnięciem. Wystarczyło, by istota prychnęła i straciła zainteresowanie człowiekiem. W nietypowym tłumie nikt nie zwrócił uwagi na postać w długim, ciemnym płaszczu z kapturem. Ze spuszczoną głową minął kolejkę do baru i rzucił na blat złotą monetę. Dziewczyna zerknęła na przybysza, zgarnęła zapłatę do kieszonki kamizelki i bez słowa podała mu kufel złocistego piwa z beczki. Patykowaty dżentelmen, czekając na swoje zamówienie, wymamrotał coś pod nosem. Ciężko jednak było go zrozumieć we wszechobecnym gwarze, więc zamilkł chwilę potem otrzymawszy swoje zamówienie. Mężczyzna w kapturze wziął alkohol i rozejrzał się powoli po pomieszczeniu. Jego twarz była niewidoczna, ale dało się wyczuć w tym geście pewne znużenie. Dostrzegłszy w kącie trochę wolnego miejsca, skierował się w tamtą stronę. Usiadł przodem do ściany, plecami niemal stykając się z sąsiadującym człowiekiem. Popijali w ciszy, wśród brzęku kufli i rozmów. Ktoś miał bardzo donośny głos, z nieprzyjemnym, bulgoczącym brzmieniem. Coś nowego? Szepnął Lukas ze szkłem przyłożonym do ust. Robi się gorąco. Przestają być ostrożni, więc dociera do mnie więcej informacji, ale nie są to dobre wieści. Są wściekli, coraz bardziej zdesperowani, odparła zakapturzona postać. Mogę zapytać, kim są ci oni? Możesz, ale na twoim miejscu nie marnowałbym na to energii. Wy już coś wiecie? Jesteśmy w trakcie, chociaż sprawa nie wydaje się rozwiązywać. Wiesz, normalnie przybywające do nas istoty same wiedzą, kim są, a ona póki co nawet nie umie o tym opowiedzieć. Spod kaptura dało się usłyszeć ciężkie westchnienie.
To źle. Słyszeliście o tym, że nazywają ją Bogiem? Obiło się nam to o uszy, ale szczerze, ciężko to brać na poważnie. W tym wypadku wszystko musicie brać na poważnie. Lukas milczał, marszcząc brwi i powolnymi łykami popijał napój. Myślisz, że naprawdę jest Bogiem? Nie, nie w dosłowny sposób oczywiście. To byłoby kuriozalnym podejrzeniem. O szyby cicho zaczęły uderzać pierwsze grube krople deszczu. Jeżeli to, co mówią, jest prawdą, niewykluczone, że jej umysł jest rozwinięty do poziomu niemal boskiego. Lukas przywołał w pamięci obraz Ester, uroczo nieporadnej, zagubionej przy najprostszych czynnościach i uśmiechnął się do siebie na tak absurdalną myśl. Na pewno mówimy o tej samej osobie? Może porwaliśmy nie tę istotę, co trzeba? Traktuj to poważnie. Nie mamy pojęcia, z czym się mierzymy. Wiecie już, co z nią zrobicie? Nick chce ją odesłać na jej planetę. Uważa, że jej nie będą tam szukać. Gdzieś w oddali rozbrzmiał grzmot. Deszcz padał coraz szybciej, zamykając cynowe więzienie w wodnym pudle. Wysoka dziewczyna w prostej sukni do kolan i z niebieskimi łuskami wyszła na dwór, wyciągając twarz do spadających kropel. Nie mogę ci powiedzieć, czy będzie tam bezpieczna, ale tak samo nie mam pewności, czy gdziekolwiek będzie. Czas nie jest waszym sprzymierzeńcem, ponoć już teraz sprawdzają granice. Lukas zamarł, powoli ściągając brwi. Odłożył kufel na stół, biorąc głębokie wdechy. Końcówką rękawa powoli wytarł usta i spuścił głowę na stół. Kto do cholery jej szuka? Jaką mają moc, by kontrolować granice? Powiedziałem ci, żebyś brał to na poważnie. Tym razem to nie jest jakaś przybłęda, której zniknięciem nikt się nie zainteresuje. Ale po co ona komukolwiek? To tylko zagubiona dziewczyna. Teraz być może, ale nie wiemy, do czego będzie zdolna w przyszłości. Jeżeli wpadnie w złe ręce, drzemiąca w niej siła może doprowadzić do tragedii. Lukas przypomniał sobie badanie u lekarza. Dziewczyna była nieporadna w każdej możliwej kwestii. Wydawała się ledwo potrafić myśleć i chodzić. Z jakiegokolwiek wszechświata by nie przybyła, nie sprawiała wrażenia niebezpiecznej. Nie zrobiłaby niczego złego. Nie byłaby do tego zdolna. A skąd mam wiedzieć, co jest dobre, a co złe? Jeżeli nasze podejrzenia są słuszne, prawdopodobnie nie rozumie naszej rzeczywistości. Czysta kartka, jak to się mówi. Wszystko zależy od tego, w czyje ręce wpadnie.
A skoro jest u nas, zaczął Lukas z zastanowieniem, to możecie wpoić jej podstawowe zachowania, póki nie jest jeszcze za późno. I miejcie na nią oko, a najlepiej pozbądźcie się jej tak szybko, jak to tylko możliwe. Tylko uważajcie na granicach i przy kontrolach. Czymkolwiek jest, oficjalnie nie istnieje. I jeżeli nie znajdą jej w żadnym rejestrze, wzbudzi to podejrzenia. Yy, rozumiem. Pilot niemal mechanicznie kiwnął głową i jednym haustem dopił swoje piwo. Znowu wytarł usta. Coś jeszcze? Pospieszcie się. Im szybciej dziewczyna znajdzie się z dala od was, tym lepiej dla wszystkich. Wiesz, łatwo powiedzieć, odwieźcie ją. Kluczowe pytanie brzmi, gdzie? Jeżeli o mnie chodzi, możecie ją zamknąć nawet w piwnicy. Ona nie może trafić w niepowołane ręce, powiedział kapturek lodowato, aż zakołysał się płomień lamp naftowych. Chociaż to także mogło być spowodowane przeciągiem, gdy kolejna wodna istota opuściła bar. Rozumiem. Dzięki za wszystko. Lukas spojrzał w okno na wichurę, która się rozpętała. Dokończył piwo i zabrał puste szkło do baru. Poprawił ubranie, jakby to miało znaczenie, i wyszedł na ulicę. Wystarczyło kilka sekund, by przemógł do cna. Ciemne ulice były prawie puste, chociaż miejscami dało się dojrzeć wodne istoty wystawiające łuski i płetwy na zbawienny wpływ deszczu. Ubrane skromnie, momentami nawet wulgarnie, odsłaniały swoją skórę. Lukas skłonił się uprzejmie szczupłej, czarnej istocie, nieco przypominającej cień stojącej na ulicy z głową skierowaną w górę. Potem minął grupkę nastolatków, wesoło rozmawiających na ulicy, intencjonalnie wskazujących w każdą możliwą kałużę. Zamierzał złapać bryczkę albo pójść na pociąg, ale zdecydował się na spacer. Musiał ochłonąć i przemyśleć kilka kwestii. Wieczór był orzeźwiający po ostatnich, wyjątkowo ciepłych dniach. W końcu Lukas przestał zwracać uwagę na krople spływające mu po twarzy. Przed domem wpadł na Ariel. Ubrana w krótkie, przylegające spodenki i koszulkę, wylegiwała się na leżaku. W huku deszczu ledwo usłyszała przywitanie Lukasa. Pomachała mu ze swojego miejsca, ale nie próbowała go zatrzymywać, widząc, że i tak jest do reszty przemoknięty. Rozkoszowała się wodą, nie mając pojęcia, ile myśli zaprząta głowy pilota. Deszcz pozostał w mieście kilka kolejnych dni, chociaż z czasem stracił na sile. Burzowe chmury jednak nie chciały odpuścić, wciąż ciężko wisząc nad miastem. Rankami, gdy z domów wydobywał się wielokolorowy dym, na chwilę ożywiał miasto kolorami, ale to potem znowu stawało się szare. Nick siedział na biurku w sali spotkań, wpatrzony w duże okna. Reszta grupy, tym razem prawie w komplecie, siedziała na swoich miejscach. Wszyscy poważni, cisi, wsłuchując się w krople uderzające o szyby. Więc jest źle, stwierdził w końcu kapitan, nerwowo poruszając ogonem po stole, rozwalając nim porozrzucane kartki. Komu aż tak na tym zależy?
Nie spodziewał się odpowiedzi. Pytanie to dręczyło wszystkich, ale nikt nie był w stanie odpowiedzieć. Od kiedy Lukas opisał ostatnie spotkanie z kapturkiem, wszyscy poczuli, jakby stracili grunt pod nogami. Lysander, zapytał niskim tonem, powodując, że smok natychmiast zerwał się z miejsca. Dowiedziałeś się czegoś od Lazarusa? Cóż, i tak, i nie, powiedział, nerwowo wyginając palce. Gdy Nick spojrzał na niego przez ramię, spuścił łeb i mocniej przyciągnął do siebie skrzydła. Przełknął ślinę. Pokazał mi coś. Coś? Wolno powtórzył Nick. Miejsce, coś jak dolina. To był jeden obraz. Wyglądało zwyczajnie, jak każda niezamieszkana planeta, tylko była pełna kryształów. Jak wyglądały? Wtrącił siedzący obok Harry. Bardzo duże, szpiczaste, lekko przezroczyste. Wydawały się mienić wszystkimi kolorami. Ciężko to wyjaśnić, ale... Rozejrzał się po zaciekawionych twarzach, trzymając wzrok jak najdalej od Nicka. Czułem, jak bije od nich mm, energia. Jakiś ciężki do opisania rodzaj mocy. Może szczęście? Zaproponował Nathan. Nie, to coś innego, potężniejszego. To było tak silne, że aż bolało. Chociaż nie wiem, czy to moc tych kryształów, czy to Lazarus. I tyle? Zapytał Nick, na co smok niepewnie pokiwał głową. Czyli dalej jesteśmy w punkcie wyjścia. Ponownie przytaknął, wracając na swoje miejsce. Drzwi otworzyły się z cichym zgrzytem. Wszyscy spojrzeli w stronę wąskiego przejścia, z którego wyłonił się doktor Stein. Włosy miał roztrzepane, oczy i policzki lekko zaczerwienione. Wyjątkowo nie miał na sobie swojego lekarskiego kitla. Tym razem zamienił go na długi, ciemny płaszcz. Oddychał szybko i płytko, próbując złapać oddech, a w rękach trzymał grubą książkę. Mimo zmęczenia uśmiechał się szeroko. Chyba na coś wpadłem! Przemaszerował dumnie przez całą salę i zatrzymał się obok Nicka przodem do całej grupy. Próbowałem zrozumieć, czym jest Ester. Wiecie, że jej wskazówki nie były zbyt dokładne. Przejrzałem wszystkie medyczne książki, do których miałem dostęp, ale nie wiedziałem nawet, czego szukam. To było jak brodzenie w gęstej mgle. I wtedy mnie olśniło. Odgrzebałem stare książki o zjawiskach paranormalnych. Wow! Nie wiedziałem, że żyjemy w świecie, gdzie istnieją normalne zjawiska. Rzucił Lukas, na krótką chwilę rozpogadzając atmosferę kilkoma krótkimi śmiechami. Chodzi o zjawiska, które nie są w żaden sposób potwierdzone przez naukę, ale nie są także przez nią jednoznacznie wykluczone. Oficjalna nazwa to potencjalnie możliwe. Czy znany jest wam termin opętanie?
Rozejrzał się po twarzach przybyłych, wszystkich równie skonsternowanych. Tylko Atakar nie zareagował w żaden sposób. Doktor otworzył książkę na zaznaczonej stronie i położył ją na stole. Rozejrzał się po twarzach przybyłych, wszystkich równie skonsternowanych. Tylko Atakar nie zareagował w żaden sposób. Doktor otworzył książkę na zaznaczonej stronie i położył ją na stole. Na środku narysowana była sylwetka człowieka, a obok niewyraźna istota o mocno zatartych konturach, podpisana krótkim słowem duch. Tytuł rozdziału mówił o sekretach opętania. Bardzo popularne w mniej rozwiniętych planetach, gdzie jeszcze opierają się na zabobonach i magii. Uważa się, że istoty nieposiadające własnego ciała, tak zwane duchy lub dusze, mogą wejść w ciało jakiejkolwiek istoty czy też przedmiotu i przejąć nad nim władzę. Nick pochylił się nad ryciną z trudnym do odgadnięcia wyrazem twarzy. Uważasz, że Ester jest duchem? Zapytał Nathan. Niekoniecznie, bo nie wiemy, czym jest dokładnie, ale sądząc po tym, co wiemy, może to być rodzaj opętania. Jeżeli faktycznie jest z innego wymiaru, a ciało ma człowieka, to w ten sposób musieli ją sprowadzić. To w ogóle możliwe? Harry lekko się skrzywił, przechylając łeb. Jak widać, według tej książki sposobów jest wiele. W większości opisywanych przypadków duch sam wybiera sobie ciało, ale można go też sprowadzić. To z kolei wymaga albo silnej woli osoby, która zaprasza ducha do swojego ciała, albo bardzo potężnego rytuału. Skoro w ten sposób ją przyzwali, powiedział niepewnie Antony, mrużąc środkową parę oczu. Możemy ją też odesłać? W teorii tak, jednak nie jest to takie proste. Zakładając, że faktycznie możemy mówić o opętaniu, zostaje kwestia innego wszechświata, o którym nic nie wiemy. Egzorcyzmy w teorii nie są trudne, ale gdyby się udało, co niby mielibyśmy zrobić z duchem? Znalazłem o tym jedną wzmiankę, ale nie wiem, czy możemy traktować to poważnie. Cisza, która zapadła, była pełna ciekawości i nerwowego oczekiwania. Lekarz przekartkował książkę do rozdziału zatytułowanego Przyzwanie. Nie znalazłem wzmianki o innych wszechświatach, ale książka mówi, że jest sposób, by przyzwać istotę z zaświatów. Jest to możliwe, ale potrzeba do tego bardzo dużej energii. Magicznej? Zapytał Nathan. Nie jest to sprecyzowane. W teorii mogłaby się nadać, jednak w praktyce nawet do najsłabszych dusz potrzebna jest bardzo duża siła. W wypadku silniejszych... Przełknął ślinę, powodując tym większy niepokój wśród zebranych. Kaszlnął i wziął książkę do rąk, by przeczytać fragment. Przyzwanie istot jest sporym wyzwaniem, nawet w przypadku doświadczonych demonologów. Jak w większości zaklęć z działu czarnej magii, najważniejszym i podstawowym czynnikiem udanego rytuału jest ofiara. Im potężniejsze zaklęcie, tym ofiara musi być cenniejsza. Do przyzwania jakiegokolwiek ducha drugiego rzędu lub wyższego niezbędna jest opłata w postaci przynajmniej jednej świadomej istoty.
Skończył cicho, zamykając książkę, ale nikt nie zdecydował się odezwać. Nastało niepokojące milczenie o brzmieniu przeznaczenia, ciężkim jak zapadły wyrok. Chwileczkę. Nathan wstał ze swojego miejsca. Drobinki gwiazd w jego oczach, gdyby dokładnie się przyjrzeć, wydawały się teraz lekko drgać. Jeżeli faktycznie ta książka w jakiś sposób odnosi się do Ester, czy dobrze zrozumiałem, że żeby ją przyzwać, musieli wykorzystać istniejące już ciało i zabić przynajmniej jedną osobę? Wszyscy spojrzeli na lekarza, wyczekując na odpowiedź. Stein rozejrzał się po twarzach zebranych, kończąc na Niku, zamkniętego w swoich przemyśleniach. Cóż, ciężko mi jest jednoznacznie odpowiedzieć. To wszystko to tylko spekulacje, nie mam pewności, czy cokolwiek z tego faktycznie jest prawdą. Ale gdyby było? Niepewnie zapytał Jasper. Wtedy tak by to wyglądało. Ktoś stracił życie, by Ester była z nami, a jej ciało należy do jakiejś dziewczyny porwanej za Aterry. Zapadła krępująca cisza, niespotykana w tym pokoju wcześniej, mimo lat użytkowania. I jakby coś niepokojącego i mrocznego zaległo między grupą. Świadomość utraconych istot zabolała niemal tak mocno, jak fakt, że nie mogą już nic poradzić, by im pomóc. Więc... Dało się w końcu usłyszeć głos Nika, niski nawet jak na niego, z cichym warkotem. Wychodzi na to, że jest to po prostu pasożyt, który żeruje na ciele jakiegoś człowieczka, a żeby go przyzwać, poświęcili życie jednej albo kilku osób? Spojrzał na lekarza wąskimi jak wskazówki zegara źrenicami. Na jego twarzy pobrzmiewała cicha groźba. Ze strony Lukasa rozbrzmiało ciche uuu, ale zamilkł, szturchnięty łokciem przez Ariel. Nie znamy żadnych konkretów, więc takie przypuszczenie byłoby bardzo krzywdzące. Ona nawet nie wie, co się dzieje dookoła niej. Podejrzewam, że w tej sytuacji to ona jest ofiarą. Jest zagubioną duszą, a nie pasożytem. Żyje w ciele człowieka, który żył, albo dalej żyje i dla ciebie ona nie jest pasożytem? Zapytał kapitan ostrym tonem. Daj spokój, Niki, to nie jest jej wina. Lukas powstał ze swojego miejsca. Wiem, że nie jesteś fanem ludzi, tak ogólnie, ale ona jest tak samo zagubiona, jak każdy z nas swego czasu. To nie jej wina, że tu jest. I tobie nie robi różnicy, że żyje w ciele kogoś innego? Wątpię, by jego właścicielka życzyła sobie, aby jakiś stwór zamieszkiwał jej ciało. Och, zdecyduj się. Nathan zdecydowanym ruchem zerwał się ze swojego miejsca. Nie lubisz jej, bo jest człowiekiem, czy nie lubisz jej, bo okupuje ciało człowieka?
Wystarczyło, że była człowiekiem, ale nawet jeżeli ich nie lubię, jak widać na powyższym obrazie, nie życzę im śmierci ani bycia więźniem we własnym umyśle. Odparł chłodno Kotołak. Nathan zacisnął usta i zmarszczył brwi, wbijając zimne niczym kosmos spojrzenie w kapitana. Nim się odezwał, ze swojego miejsca poderwał się Jasper. Jestem pewny, że ona się o to nie prosiła. Jest pewne rozwiązanie. Lekarz nie zdążył się wtrącić między wymianę zdań. Dlaczego myślicie tylko o tym pasożycie? Kontynuował Nick. A co z dziewczyną, która może dalej tam jest? Naprawdę nie przeszkadza wam to, że może żyć w więzieniu z własnej głowy? Pan doktor chce coś powiedzieć? Huk błoniastych dłoni uderzających o blat uciszył wszystkich. Władczy ton Ariel zalał pokój niczym fala tajfunu, odbierając wszystkim głos. Syciła się ciszą, która zapanowała, każdego z zebranych obarczając ostrym spojrzeniem. Wyprostowała się, pogładziła suknię i usiadła. Proszę kontynuować, doktorze. Mężczyzna, ledwo wyszedłszy z szoku, kaszlnął, by dodać sobie pewności siebie. Dziękuję, Ariel. Pomińmy chwilowo kwestię tego, czym i kim jest Ester. Powinniśmy się skupić na tym, jak ją odesłać. Wtedy ona będzie wolna, a właścicielka może odzyskać swoje ciało. Rozejrzał się, szukając poparcia, jednak nikt nie odważył się odezwać. Nick przysiadł na stole ze skrzyżowanymi rękoma, a tylko końcówka ogona, teraz spuszczona poza zasięg spojrzeń, zdradzała jego zirytowanie. Jest to możliwe, Lysander? Doktor przerwał, spoglądając na uniesioną niepewnie łapę. Ale da się to zrobić bez poświęcania kogokolwiek, nawet jeżeli byłby bezużyteczny? Tak, oczywiście. Tylko będziemy musieli znaleźć energię, która będzie odpowiadać sile ludzkiego życia. Nie sądzę, żeby to było możliwe. Harry uniósł dłoń i podniósł się z krzesła. Jak mamy znaleźć coś, co będzie miało energię zbliżoną do życia? To nie jest nawet obliczalna wartość, a i tak wiem, że w całej stolicy nie będzie dość maszyn, żeby zrekompensować coś takiego. Gdy skupił na sobie uwagę, a Ariel nie okazała irytacji, wyprostował się pewniej. Chociaż znam jednego naukowca, który pracuje nad nowym źródłem energii, próbuje pracować z siłą, którą dają pioruny. Może mógłby pomóc. Jak niby piorun może mieć dość siły, by zastąpić życie? Nathan westchnął z głową podpartą o dłoń. Energię można czerpać ze wszystkiego. Pioruny mogą być potężniejsze nawet niż para.
Nawet jeżeli... Antony podniósł jedną z rąk, czterema od jakiegoś czasu składał kartki papieru w urocze gołębie. Taka siła wymagałaby burzy niesłychanych rozmiarów. Do takiego miejsca to nawet bym się nie zbliżał. Czując na sobie spojrzenie wszystkich zebranych, spuścił głowę. Końcówki włosów na jego policzkach zrobiły się lekko ciemniejsze. Nathan delikatnie ścisnął jego ramię i wstał. To może poszukać innego źródła energii, czegoś mocniejszego niż para. Lekarz mruknął do siebie, w zastanowieniu przykładając palec do ust. Drobny gest i ledwo słyszalny dźwięk uciął pomruki z siłą chirurgicznego skalpela. Wszyscy wpatrywali się w niego, wyczekując jakiegoś mądrego rozwiązania. To jest bardzo dobry pomysł. W magii uważa się, że wszystko ma swoją energię. Istoty świadome największą, ale wykorzystuje się też zwierzęta, krew, rośliny, kamienie, pióra. Kamienie? Lysander z Harrym jak na rozkaz zerwali się z miejsc. Spojrzeli po sobie i na resztę grupy, stopniowo rozumiejąc sytuację. Tylko lekarz pozostał otępiały, zagubiony w nagłym ożywieniu. Gdy Nick wyjaśnił mu sytuację, uśmiechnął się z ulgą i odparł. Myślicie, że będą miały wystarczającą moc? Lazarus by nam tego nie pokazał bez powodu, powiedział kapitan w pewnym zastanowieniu. Póki nie mamy lepszego pomysłu, trzeba pójść w stronę tej wizji. Musimy rozeznać się w sytuacji. Nathan, Atakar. Lysander opisze wam kryształy, które pokazał mu Lazarus. Spróbujcie się dowiedzieć, co to jest i czy wydziela jakąś silną energię. Tak jest, powiedziała kamienna figura, nieruchomo wpatrująca się pustymi oczami w przestrzeń. Załatwimy to, dodał Nathan. Harry, jak dowiesz się o mocy tych kamieni, spróbuj przekalkulować, czy faktycznie możemy ich jakoś użyć. Oczywiście, Nick. Antony. Pająk spuścił głowę, na chwilę znajdując się w centrum uwagi. Dasz radę na podstawie mapy gwiazd zlokalizować to miejsce? Nie, raczej tak. Porozmawiaj z Lazarusem. Może ci pokażę ten sam obraz w nocy. Doktorze, wyprostował się przed mężczyzną. Tobie zostawiam dowiedzenie się wszystkiego o tym, czymkolwiek ona jest. Naturalnie zajmę się tym. Hej, Nick, a my? Lukas zaczął wymachiwać w powietrzu ręką, aż podskakując w miejscu. Siedzący obok Jasper zaczął żywo merdać ogonem. Wy, wy zajmujecie się tym człowieczkiem. Pilnujecie jej, żeby nie zrobiła sobie krzywdy i podajecie mi wszystkie informacje, jeżeli stanie się z nią coś dziwnego. Ariel, pomagasz im.
A co z Jonathanem? Nick znowu usiadł na swoim miejscu, więc nikt nie zauważył, jak jego ogon zaczął nerwowo się poruszać. Przedstawię mu człowieczka na dniach i porozmawiamy, co dalej. Do kolejnego spotkania chcę mieć wszystkie informacje, jasne? Grupa zgodnie pokiwała głowami. Jeżeli się okaże, że możemy ją odesłać, zrobimy to, a prawowita właścicielka ciała wróci na swoją planetę, czy gdziekolwiek będzie chciała. To tyle. Do roboty. Zgodny szum zgrał się z dźwiękiem deszczu, cicho pukającego w okna, jakby przypominał nieśmiało o swoim istnieniu. Zegar na wieży zaczął wybijać osiemnastą. W pustym pokoju Nick usiadł na blacie, wśród papierów i zaczął rozcierać łydkę. Pozbawiona bandaża wyglądała już normalnie. Futro ukryło rany po kuli, jednak mięśnie wciąż pozostawały napięte i bolesne. Wstał ze stołu i dumnym krokiem ruszył w stronę wyjścia. Na zimnej, niemal kamiennej twarzy ciężko było się doszukać oznak bólu. Czytał Wojciech Cieślawski. Nasze spotkanie dobiegło końca i mam nadzieję, że Ci się podobało. Zachęcam Cię do pozostania z nami na dłużej, więc nie zapomnij subskrybować, komentować i oceniać materiałów. Życzę Ci wszystkiego dobrego i do usłyszenia.